Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Miałam ten filmik nakręcić trochę wcześniej, ale jak słyszycie, znowu jestem chora. Ataki największego kaszlu już mi minęły, także mam nadzieję, że jakoś uda mi się zrobić ten filmik bez kaszlenia i przerywania sobie tym. Dzisiaj będzie o trafnym wyborze, który już skończyłam czytać. I zacznę może od tego, że ja nigdy nie czytam tych opisów z tyłu książki i nigdy nie czytam żadnych recenzji ani żadnych opinii o książce, dopóki jej nie przeczytam. Może to jest dziwne, może wy robicie inaczej. Ja nie lubię wiedzieć, o czym będę czytała. Zdarzy się, że wezmę, przeczytam, nie wiem, dwa, trzy pierwsze zdania, żeby mniej więcej wiedzieć, czy to będzie jakieś romansidło, czy to będzie dramat jakiś, czy, czy kryminał, bo lubię wiedzieć, jaki to jest rodzaj książki, ale nie dokładnie o czym ona będzie, co się tam wydarzy i co myślą o tym inni. To mnie nie interesuje, dopóki nie przeczytam książki. Może jestem dziwna, z filmami mam tak samo. Nie lubię wiedzieć, o czym to będzie. Więc po przeczytaniu Barry nie żyje, ta niespodziewana śmierć pogrąża Pagford w chaosie, na jaw wychodzą tajemnice mieszkańców, spodziewałam się czegoś zupełnie innego niż jest tutaj na tych stronach. Myślałam, że to będzie jakieś, jakieś morderstwo, że to właśnie będzie kryminał, że tutaj będzie zagadka, kto to zabił, dlaczego, jakieś naprawdę na jaw wychodzą tajemnice, nie wiadomo jakie. No niestety to nie, nie było tak. Nie wiem, niestety, stety. Nie było to to, czego się spodziewałam, ale nie jest to jakieś bardzo negatywne pod tym względem. Jest to po prostu historia, jak pewnie już wiecie, o małym miasteczku, w którym sobie mieszkają ludzie. Poznajemy tych wszystkich bohaterów, dowiadujemy się o ich życiu i im dalej czytamy książkę, tym więcej się o nich dowiadujemy i wychodzą nie na jaw, bo jakby wychodziły na jaw, to jak ja miałam takie wyobrażenie, że po prostu jak coś wychodzi na jaw, to nagle wszyscy o tym wiedzą. Całe miasteczko nagle się dowiaduje, że nie wiem, tamta sąsiadka sypia z tamtym sąsiadem. A właśnie to nie było tak. Wychodzi na jaw to dla nas. My czytając tą książkę, poznając jakiegoś bohatera, nagle dowiadujemy się, że nie wiem, został adoptowany, albo że tam ma z kimś romans, albo coś cokolwiek innego. Ale te informacje nie wychodzą na światło dzienne. Nie wszyscy mieszkańcy o tym wiedzą. Poza tam kilkoma wyjątkami, które się dostają do internetu i ludzie o tym też czytają, ale to jest jakby zduszone w zarodku, bo to się pojawia gdzieś tam na stronie, jakieś tam te właśnie tajemnice. Mieszkańcy to czytają, ale w ogóle nie ma rozmowy o tym. To jakby nie zmienia zupełnie życia miasteczka, to, że dowiedzieli się o jakiejś tam tajemnicy, bo uznają, że to jest po prostu ktoś sobie zrobił kawał i to jest jakaś tam plotka i jakby nie wierzą w to i w to się nie wgłębiamy. Wychodzą poza... Po, po, mm, Ha, nie mogę się wysłowić. Wychodzą po prostu, mm, dowiadujemy się o rzeczach, o, o... A, co się dzieje? Dowiadujemy się po prostu nowych rzeczy o bohaterach książki, którą czytamy. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo bohaterów. Postacie się jedne znają. Nie, wszystkie się znają. Wszystkie osoby się tutaj właściwie znają. Jakoś tam te ich historie się w pewnych momentach niektóre przeplatają. I tak naprawdę, no tak, no nie jest to to, czego się spodziewałam. Niezwykle wciągająca. Nie jest niezwykle wciągająca. Fajnie się czyta, yy, ale nie jest niezwykle wciągająca. Prawdziwie poruszająca też nie jest. Opowiadanie historii jest jednym z największych talentów autorki. To jest prawda, bo to tak naprawdę jest dosyć nudna historia. Tam się nic nie dzieje, tam nie ma jakichś, nie wiem, nagłych zwrotów akcji. Nie dowiadujemy się czegoś, co... O matko, nie wiedziałam, że tak będzie. To są po prostu historie zwykłych ludzi, ale nie ma w tym nic nadzwyczajnego jakiegoś, a Rowling napisała to w taki sposób, że jest to książka naprawdę no, ciekawa, fajnie się to czyta. Nie powiem, że nie, no to jest jednak gruba książka. Ile ona ma stron? No, tu jest pięćset stron, także no to nie jest jakaś, jakaś tam cieniutka książeczka, to jest gruba książka, więc jeżeli byłaby nudna, to no raczej niewiele osób by ją przeczytała, a ona jest napisana w tak naprawdę fantastycznie wciągający sposób, że, że naprawdę bardzo przyjemnie i fajnie się to czyta. Kończy się w dosyć dziwny sposób, bo tak naprawdę nic się nie wyjaśnia. Niby chodzi tu o wybory, kto zajmie miejsce Barry'ego, który zmarł śmiercią naturalną, niestety nie było morderstwa. I są te wybory, i wygrywa ktoś, ale tak naprawdę nie wiemy, jakie są konsekwencje tego, że on wygrał. Nie wiemy, co się dzieje dalej. Książka zaczyna się śmiercią i kończy się śmiercią. Ja podejrzewałam, że skończy się śmiercią, nie tej osoby, której podejrzewałam, no ale jednak połowę zgadłam. Kończy się, ginie, ginie ktoś, tak, może to Was zaciekawi. Ja tę książkę naprawdę polecam, bo jest, bo jest fajna. Fajna, jest w bardzo, bardzo naprawdę fajny sposób napisana i yy, przejrzałam sobie właśnie, no po przeczytaniu, przejrzałam sobie opinie osób, które tą książkę przeczytały i jest naprawdę bardzo dużo pozytywnych opinii. Bardzo mało widziałam takich, no to aż marginalne były takie opinie, które mówią, że, że osoby się zawiodły na tej książce, że to nie jest to, czego się spodziewały i takie tam, takie tam. Ja się nie będę tutaj odnosiła w ogóle do Harry'ego Pottera, no bo to jest jakby zupełnie co innego. Ja nie będę oceniała książki tej na podstawie tego, co ona napisała wcześniej, bo napisała w naprawdę fajny sposób i nie wiem, każda jedna opinia ma w sobie słowo Harry Potter.
Nie wiem, nie wiem po co. Aha, i jeszcze jedna rzecz, ja nie rozumiem tytułu. Nie wiem, nie wiem do czego to odnieść, do tych wyborów, ale to wcale nie był trafny. Ja nie wiem. Nie wiem, dlaczego to się tak nazywa, ale, ale książka jest fajna, naprawdę Wam polecam. Nie, za, nie zawiodłam się na niej. Nie, to nie było to, to, o czym myślałam, że będzie, ale nie powiem, że się na niej zawiodłam, bo była naprawdę rewelacyjna. Także jeżeli nie czytaliście, to przeczytajcie. A teraz następną książką, którą czytam, jest Inferno Dana Browna. Zdjęłam sobie tą obwolutkę tutaj, śmieszną, bo ona mnie denerwuje. Książka jest taka gruba, jest ta obwolutka, to ona się ślizga i w ogóle. W ogóle zrobiłam interes życia, bo książka kosztuje normalnie czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt, a ostatnio była w Biedronce za dwadzieścia dziewięć, także super. No i już ją zaczęłam czytać. Myślę, że pójdzie mi bardzo szybko. Dobra, nie będę zdradzać za dużo, bo to będzie w następnym filmiku o książce, jeżeli tylko ją skończę i jeżeli znowu nie napadnie mnie ostry kaszel, który uniemożliwi mi mówienie. I to wszystko na razie. Dzięki, pa!